Fiat Grande Panda stanie się jeszcze lepszy ze względu na wprowadzenie do tego modelu kolejnego układu napędowego i do pełnego elektryka dołączyła miękka hybryda oparta o silnik benzynowy 1.2 turbo. Łączna moc układu została ustalona na 110 koni mechanicznych i przekłada się to chociażby na katalogowy czas przyspieszenia do 100 km na godzinę wynoszący 10 sekund i w prawdziwym świecie osiągi wystarczają, aby bezproblemowo podróżować. Nie pozwalają na żadne szaleństwa, ale do zwykłej jazdy są ok. Mamy też tutaj dwusprzęgłowy automat, który płynnie zmienia biegi, a układ hybrydowy, pomimo tego, że jest miękki, to pozwala jeździć krótkie odcinki w trybie elektrycznym, również lekko przyspieszając. Z naciskiem na lekko, bo chociaż benzyna zwiększając prędkość dosyć szybko wkracza do akcji, to wciąż okresy elektrycznej jazdy wypadają pozytywnie, na przykład ze względu na płynność. Poza tym Grande Panda to bardzo przyjemny samochód, ciekawy stylistycznie z licznymi smaczkami, nawiązujący z wyglądu do klasyki i pierwszej generacji tego modelu. Mamy też tutaj przystępny, nieprzekombinowany sposób obsługi. Wariant hybrydowy ma trzy wersje wyposażeniowe, kosztują one od 80 do 97 tysięcy złotych, podczas gdy elektryk startuje od 110 tysięcy złotych i biorąc to pod uwagę, jak również zasięg i łatwość tankowania benzyny, dla wielu osób hybryda będzie tym lepszym wcieleniem Grande Pandy i fajnie, że producent taki napęd na rynek też wprowadza.